Z okazji Europejskiego Dnia Języków Obcych szóstego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku odbył się konkurs na najlepiej przygotowane stoiska prezentujące różne kraje naszego kontynentu. Uczniowie klas cztery osiem z pomocą wychowawców i rodziców, na których zawsze można liczyć, przygotowali flagi, ulotki informacyjne, tradycyjne dania, napoje oraz charakterystyczne symbole i stroje dziewięciu wybranych państw. Komisja w składzie Piotr Kościjańczuk, Laura Sienkiewicz i Iwona Kamińska wyróżniła wszystkie klasy, natomiast trzy pierwsze miejsca przyznała odpowiednio klasie czwartej A Polska, klasie piątej B Ukraina i klasie szóstej A Niemcy. Organizatorki konkursu Sylwia Bublijewska i Romana Abramczyk-Altmajer gratulują zwycięzcom i dziękują wszystkim uczestnikom konkursu oraz rodzicom, wychowawcom, dyrekcji oraz sponsorom. Uczniowie naszej szkoły wzięli udział w konkursie plastycznym zorganizowanym przez Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej w Nidzicy pod hasłem Nie przeocz, Twoja reakcja ma moc. Uczestnicy konkursu wykonali piękne i ciekawe prace. W ten sposób wyrazili swój sprzeciw wobec przemocy i krzywdy drugiego człowieka. Zwycięzcą konkursu został nasz uczeń Wiktor Kobyliński z klasy siódmej A. Pozostałym uczestnikom również dziękujemy za wspaniałe efekty swojej pracy, które możemy podziwiać w niniejszej prezentacji. dwudziestego piątego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku odbył się konkurs recytatorski dla uczniów klas cztery osiem pod tytułem Święty Jan Paweł drugi. Cywilizacja życia. Jego organizatorem była Szkoła Podstawowa numer trzy w Nidzicy. Naszą szkołę reprezentowali Zuzanna Polinkiewicz, Zuzanna Kuczyńska, Alicja Dostatnia, Kamil Gołębiewski i Maciej Baranowski. Jury doceniło przygotowanie i postawę naszych uczniów. Zuzia Polinkiewicz zajęła pierwsze miejsce, a Zuzia Kuczyńska zdobyła wyróżnienie. Opiekunkami uczniów były panie Ewa Hinburg i Natalia Kobiela. Uczniowie naszej dwójki laureatami wojewódzkiego konkursu plastycznego i grafiki komputerowej pod hasłem Razem tworzymy rodzinę. osiemnastego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku podsumowano dwudzieste piąte jubileuszowe Warmińsko-Mazurskie Dni Rodziny. Podczas tej uroczystości zostały zaprezentowane prace nagrodzonych uczestników konkursu. Autorom i opiekunom zostały wręczone dyplomy, nagrody, wyróżnienia, podziękowania. Wśród laureatów znaleźli się nasi uczniowie: Wojciech Kozicki i Maria Ciecierska, opiekun Anna Kawecka, Hanna Niewiest, opiekun Dorota Kosińska, Diana Zalewska i Dominik Kozdój, opiekun Małgorzata Rydzewska oraz Aleksandra Niewiest, której opiekunem była Iwona Bober.
dwudziestego pierwszego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku odbył się powiatowy przegląd pieśni i piosenki patriotycznej, w którym uczennice naszej szkoły Julia Albrechczyńska i Nina Waśkę wyśpiewały drugie miejsce w kategorii szkół podstawowych klasy jeden cztery. Konkurs poprzedzały eliminacje gminne, w których dziewczęta zwyciężyły. Podczas eliminacji wspaniale zaprezentowały się również przedstawicielki kategorii klas pięć osiem, Weronika Dobiels i Wiktoria Chorosz. Uczennice do konkursu przygotował pan Marcin Bąkowski.